Panie prezydencie, jesteśmy w centrum miasta, a trawa po kolana. Miasto zapomniało o koszeniu trawników w tym roku?
Bardzo dobre pytanie. No, oczywiście, że nie. E, kosimy, ale w innym stylu. To znaczy e, w przestrzeni miejskiej będziemy pozostawiać e, to pierwsze koszenie wykonamy dopiero po pewnym czasie. Po pierwsze, e, generalną zasadą będzie to, że będziemy kosić mniej więcej o trzy tygodnie później niż zwykle oraz pozostawimy mniej więcej trzydzieści procent przestrzeni miejskiej, takiej jak ta za nami, której damy możliwość wzrostu do momentu, w którym te trawy będą mogły wysiać nasiona. Czyli pewnie skosimy to dopiero na poziomie, na przełomie lipca, być może gdzieś w połowie lipca. Tak, żeby te nasze łąki były bardziej bioróżnorodne i żebyśmy mogli tam znaleźć inne gatunki, takie jak maki i inne rośliny, które pięknie kwitną.
No właśnie, dlaczego jeszcze zdecydowaliście się na właśnie łąki, a nie tradycyjne trawniki, jak to było w poprzednich latach?
No, proszę zwrócić uwagę, że dzisiaj, ja nie wiem, ale wydaje mi się, że jest około trzydziestu sześciu, może w tym stanie nawet więcej, trzydziestu sześciu stopni. W związku z tym widzimy gołym okiem, że w Polsce zachodzą dynamiczne zmiany klimatyczne. W zeszłym roku ta przestrzeń nie, nie była porośnięta trawą, tylko była wypalonym klepiskiem. I tego chcemy uniknąć. Znaczy alternatywą nie jest równiutko skoszona zielona trawa, ale klepisko. W związku z tym to jest odpowiedź na zmiany cywilizacyjne, znaczy na zmiany klimatyczne. My musimy tą przestrzeń aranżować w inny sposób, żeby ona po prostu żyła.
Mm, Wysokie trawy sprzyjają owadom i to nie tylko motylkom i pszczołom, ale też komarom, kleszczom, których chętnie byśmy w mieście nie widzieli. Czy tutaj nie ma obaw, że właśnie będziemy mieli plagę komarów w tym roku?
A że tu jest wokół tego narosło sporo mitów. Po pierwsze, ja zacznę od tego najbardziej spektakularnego. W trawach nie bytują szczury, a taki zarzut gdzieś na mediach społecznościowych przeczytałem, to jest kompletny absurd. Jeżeli chodzi o komary, one rozmnażają się w oczkach wodnych i tutaj mamy dość dobre systemowe rozwiązanie. Po pierwsze, wszystkie zbiorniki wodne w mieście zarybiamy dwukrotnie w ciągu roku, tak żeby biologicznie zjadane były larwy komarów. Jednocześnie stosujemy innego rodzaju działania biologiczne, które no, zabijają te larwy i w zarodku jakby zduszają możliwość wybuchu plagi. To robimy dość skutecznie. Wydaje mi się, że systematycznie możemy obserwować w mieście, że jest coraz mniej komarów. No, inną sytuację mamy z kleszczami, bo niestety nie tylko w mieście, w naszym mieście czy w innych miastach, ale w całej Polsce, w całym tym e, em, geograficznym miejscu, w którym się znajdujemy, no widzimy rozwój plagi e, kleszczy i niestety nie znajdujemy na to rozwiązań. E, w tej trawie powinno być mniej kleszczy e, niż na przykład w drzewach, ponieważ tutaj e, naturalnie, naturalne drapieżniki będą, będą te kleszcze wyjadać, ale oczywiście niestety one się również mogą tu pojawić. No i także trzeba się przed tym chronić. Ja wszystkich zachęcam do tego, żeby przede wszystkim się szczepić. Osobiście też w tym roku takiego szczepienia dokonam, ponieważ no, to jest ogromne zagrożenie dla naszego życia i zdrowia i może się to zdarzyć nie tylko na trawie czy, czy w lesie, ale także spacerując po prostu po parkach wrocławskich czy naszych ogrodach.
A proszę jeszcze powiedzieć, czy łąki miejskie to jest pomysł wrocławski, czy już gdzieś to było testowane?
W wielu miastach na świecie szuka się nowych rozwiązań, jak radzić sobie ze zmianami klimatycznymi. W Polsce takim przykładem jest właśnie Wrocław i Warszawa, szukające takich rozwiązań jak to. My we Wrocławiu wdrażamy także inne rozwiązania. Jakby jako takim flagowym, moim ulubionym przykładem jest projekt Grow Green, w ramach którego będziemy realizować projekt badawczy z trzema miastami europejskimi. Dzisiaj jest już znacznie więcej, ale powiedziałbym z dwoma liderami oprócz nas oraz Uniwersytetem Przyrodniczym, szukając rozwiązań, jak na Obinie aranżować przestrzeń podwórek osiedlowych, tak żeby one dawały schronienie ludziom, żeby obniżały temperatury i amplitudy tych temperatur i aby tam po prostu żyło się lepiej, żeby ten mikroklimat nie był tak suchy i tak po prostu palący.